Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegające na tym, że pierwszy los wyciągnięty z pojemnika był wygrywający i mamy zapisać odpowiednie obliczenia. Na początku, jak to w każdym zadaniu z prawdopodobieństwa, musimy obliczyć sobie zbiór zdarzeń elementarnych oraz zbiór zdarzeń sprzyjających akurat tym zadaniu. Zauważmy, że wyciągamy liczbę naturalnych od 1000 do 9999. No i musimy na początku ustalić, ile w ogóle tych wszystkich liczb jest. Czy to będzie 8999? Nie, to będzie, odpowiedź by była wtedy zła. Musimy w tej sytuacji zauważyć, że zawsze tutaj tych liczb będziemy mieć dokładnie wartość wynoszącą nam 9000. Możemy też sobie zrobić też tą regułą mnożenia, mianowicie mamy czterocyfrowe tutaj liczby, czyli na pierwszym miejscu mogą nam powstać wartości dokładnie 9, na kolejnym 10, 10, 10, co daje nam, że tych wszystkich kombinacji mamy 9000. No i tyle nam wynosi zbiór omega. Ten zbiór omega będzie nam wynosił 9000. Co natomiast zrobimy ze zbiorem zdarzeń sprzyjających, czyli ze zbiorem tutaj A. Zauważmy, że mamy każdy los, który numer jest liczbą o sumie cyfr równej 3, jest wygrywający. Suma tych cyfr jest równa 3. Czy będziemy musieli wypisywać te wszystkie przypadki? Tak. Czy będzie ich bardzo dużo? Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że rzeczywiście będzie ich dość sporo. Natomiast jeśli się tak zastanowimy, to suma tych cyfr musi być dość mała. Tak naprawdę te wartości cyfr muszą być dość małe, żeby dały nam wartość równą 3. I moglibyśmy tak naprawdę rozpocząć tutaj od pierwszego przypadku, który mógł nam się pojawić. Mianowicie moglibyśmy zapisać taką liczbę 1, 1, 1. No i tutaj już tak naprawdę mamy wykorzystaną tą wartość trójki, sumę. Dodamy na końcu tylko 0. Kolejnym elementem, który byśmy mogli, to manewrować tymi jedynkami, czyli na przykład zapisać 1, 1, 0, 1. Kolejny element, na przykład wyrzucić tą jedynkę jeszcze dalej, czyli będziemy mieć 1, 0, 1, 1. No i tak samo tutaj by były, to były wszystkie kombinacje, jeśli chodzi o wartość samych jedynek. Kolejne kombinacje, które możemy zapisać, to będą wartości z jedynką i dwójką. No i na przykład możemy sobie zapisać tutaj pierwszą wartość 1 i 2 i tutaj na początku. Kolejną wartością byśmy mieli teraz zamienili miejscem, czyli 1, 0, 2 i 0. No i wyrzucić jeszcze ewentualnie tą dwójkę na samym końcu, czyli będziemy mieć 1, 0, 2. Czy będziemy mogli więcej stworzyć tych zapisów z tej liczby? Będziemy jeszcze mogli stworzyć wartość, na przykład zamieniając tą dwójkę na pierwsze miejsce i wtedy byśmy mieli 2, na przykład by była 1, 0, 0 i jeszcze byśmy mieli tak samo zamieniali tą jedynkę miejscami, czyli mamy 2, 0, 1, 0 i jeszcze będziemy mieć 2, 0, 1. No i teraz tak naprawdę kombinacje z dwójką i jedynką już nam się wyczerpują, nie mamy więcej możliwości. No i teraz przechodzimy dalej, czyli skoro mamy dwójkę, jedynkę, to co jeszcze możemy więcej wykombinować? Możemy tak naprawdę zapisać jeszcze jedną wartość dokładnie z trójką, czyli trójkę 0, 0, 0. Czy zapiszemy jeszcze więcej jakichś innych kombinacji? No niestety nie. Więcej tych przypadków zdarzeń sprzyjających nie będziemy mieć w tym zadaniu, bo jeśli pójdziemy dalej, czy na przykład byśmy zapisali 3, 1, to już będzie to wartość powyżej 3.
No i można w taki prosty sposób wypisać sobie te zdarzenia sprzyjające. Wystarczy teraz to policzyć, podstawić pod wzór. Zdarzeń sprzyjających w tej sytuacji mamy 2, 4, 6, 8, 10, czyli to będzie 10 przez 9000. Jak sobie skrócimy tą wartość, to prawdopodobieństwo wylosowania, że pierwszy los wyciągnięty z pojemnika był wygrywający, będzie nam wynosiło 1 przez 900. Zawsze zapisujemy taki wynik w postaci uproszczonej. No i to jest naszą odpowiedzią do tego zadania. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawieniu łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.